Pan Jezus kiedyś opowiadał przypowieść o siewcy. Wyszedł siewca i siał. I siał ziarno na dobrą glebę i na złą glebę. To jest cudowny obraz Bożej miłości. Który siewca sieje na złą glebę? E, nie jeden by powiedział, tutaj nie. Ale Bóg taki nie jest. Bóg wchodzi w nasze nieuporządkowane sprawy, w nasze jałowe miejsca i przychodzi z nadzieją. Jest tym, który przynosi pokój, radość, miłość tam, gdzie jest zwątpienie. Gleba to jest twoje i moje serce. Ziarno to jest Słowo Boże. Ziarno może być wspaniałe, ale jaka jest gleba? Czy jest otwarta, miękka, kochająca? To jest kluczowe pytanie, które Jezus nam zadaje w Ewangelii, w Dobrej Nowinie. I to jest równocześnie zachęta, że Bóg z nikogo nie rezygnuje. Nawet jeśli ta osoba nie przynosi owocu w swoim życiu. Oczywiście sensem i celem jego jest to, żeby przynosić owoc. Ale to jest dobre pytanie. Jaką glebą jest twoje i moje serce? Czyli jak bardzo kochasz Boga i tych, którzy są dookoła ciebie. To jest jedyny wyznacznik. Nie ma innego.